To już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni, bo nie ma już nic. To już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Możemy iść. To już jest koniec. Możemy iść. Jesteśmy wolni, bo nie ma już nic. Nie ma już nic, nic, nic.
Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Zdjętych z Anteny. Zapewne większość z Was kojarzy faceta, który biegał po rozmaitych świątyniach z charakterystycznym biczem w garści i kapeluszem na głowie, prawda? Indiana Jones, bo to właśnie o nim mowa, o ile jakimś cudem ktoś jeszcze owego faktu nie skojarzył, pojawił się na ekranach kin po raz pierwszy w 1981 roku za sprawą George'a Lucasa. Jego też chyba nie trzeba nikomu przedstawiać. Lucas, zainspirowany serialami przygodowymi z lat 30. i 40., powołał do życia postać Jonesa, archeologa, który nie tylko spędza czas na wykładaniu na uniwersytecie czy dłubaniu w ziemi, ale też czynnie uczestniczy w odzyskiwaniu skarbów, które powinny znaleźć się wśród okazów muzealnych. Tak czy inaczej, archeolog, który kopał tyłki nazistom i w niezwykły sposób doprowadzał do roztapiania ich twarzy, tak bardzo spodobał się widzom, że w ciągu kolejnych 8 lat powstały jeszcze dwa filmy kinowe. Lucas nie czuł się jednak w pełni usatysfakcjonowany. Jak wyznał w jednym z wywiadów, marzyło mu się cofnięcie w czasie i przedstawienie widzom historii młodego Indiany Jonesa. Marzenie to udało się zrealizować na początku lat 90., kiedy to rozpoczęto pracę nad serialem telewizyjnym zatytułowanym Kroniki młodego Indiany Jonesa. W naszej rodzimej telewizji, mam tutaj na myśli TVP1, Kroniki pojawiły się już w kilka lat po premierze w Stanach Zjednoczonych, bodajże w 1992 roku, co było całkiem niezłym sukcesem. Zwykle na seriale musieliśmy czekać zdecydowanie więcej czasu niż jakieś 2 czy 3 lata. I muszę przyznać, że w serialu tym absolutnie się zakochałam. Nie tylko ze względu na kapitalny polski dubbing. Zresztą sami zobaczcie.
Niemcy.
Niemcy, jako sprzymierzeniec Austrii, wypowiedziały wojnę Rosji oraz Serbii.
A my walczymy we Francji.
I nic w tym dziwnego. Francja wypowiedziała wojnę Niemcom i Austrii, bo jest sprzymierzona z Rosją.
A co z Belgią?
Belgia. Na drodze Niemców do Francji stała Belgia.
Broniąc Belgii, Anglia wypowiedziała wojnę Niemcom i Austrii.
Właśnie.
Więc walczymy w obronie Serbii, o której mało kto słyszał. O to chodzi w tej wojnie?
Nieźle, nie? Muszę przyznać, że jako 10- czy 12-latka byłam święcie przekonana, że coś tu jest nie halo, to jest po prostu niemożliwe, żeby to był amerykański serial. Tam muszą grać polscy aktorzy, tylko te takie amerykańsko brzmiące nazwiska jakoś mi zgrzytały. Ale nieważne, wracając do meritum. W serialu zakochałam się też ze względu na fakt, że uwielbiałam kinowe filmy z Harrisonem Fordem i miałam kompletnego bzika na punkcie Indiana Jonesa. I odcinek pilotażowy bardzo przypadł mi do gustu i pozwolił mi się w dużym stopniu skupić na treści serialu. Co w kolejnych epizodach nie było już takie proste, ale o tym za chwilę. Każdy epizod zaczyna się od snutej przez starego Indiany historii, którą opowiada on zwykle kompletnie przypadkowo napotkanej osobie i często w wyjątkowo komediowej sytuacji.
Mam wysoko postawionych przyjaciół. A śmiej się jak chcesz, ale ja w ciągu 2-3 godzin znikam. Wydostałem się już z takich więzień, pokonywałem takie zabezpieczenia, jakich wy...
Za co cię wsadzili do paki?
Dalej!
Zanudziłeś kogoś na śmierć?
O, widzę, że mi nie wierzysz, he? To więzienie to żadne więzienie. Niemcy, no ci to mieli więzienia. W czasie I wojny światowej po straszliwej bitwie stoczonej na północnym brzegu Sommy dostałem...
Gdy wreszcie narracja starego pryka znika, przechodzimy do właściwej akcji. Lucas podzielił serial na dwie części. Część odcinków poświęcając dziesięcioletniemu Indianie, w tej roli Cory Carrier i jego pierwszym przygodom, edukacji oraz poznawaniu świata oraz wielkich tego świata, na przykład Lawrence'a z Arabii.
To Henry Jones Jr. z Princeton w New Jersey, a to pan Lawrence z Uniwersytetu w Oksfordzie.
Część epizodów z kolei prezentuje nam 16-letniego Indianę, którego zagrał Sean Patrick Flanery. Nastoletni Indy bierze udział w wydarzeniach naprawdę dużej rangi. Walczy w I wojnie światowej, trafia do niemieckich więzień, następnie przenosi się do Rosji i staje twarzą w twarz z Leninem.
Chyba trochę pan przesadził, panie Lucas. Ciężko w końcu uwierzyć, że Indiana osobiście poznał późniejszego prezydenta Francji de Gaulle'a. Był świadkiem zmasakrowania manifestacji w Piotrogrodzie 4 lipca 1917 roku, a zaraz potem, czy może przedtem, los zetknął go z Albrechtem Szwajcarem. I to wszystko na przestrzeni kilku epizodów. Czy jednak zabija to kompletnie przyjemność z oglądania serialu? Myślę, że nie. Nie jest to jakaś wielka wada, a dla osób, które lubią historię, może być wręcz zaletą. Ja sama, mając te 10-12 lat, 12 chyba jednak, uczyłam się historii właśnie z kronik i miałam same piątki, przynajmniej jeśli chodzi o okres I wojny światowej. Ta wiedza sama wchodziła mi do głowy, oczywiście weryfikowałam ją odpowiednio, przeglądając jeszcze jakieś encyklopedie czy książki historyczne wypożyczone z biblioteki, ale taka nauka była czystą frajdą. Jeśli zatem lubicie historię, sięgnijcie po kroniki. Może się okazać, że odkryjecie ją zupełnie na nowo. Wracając jednak do sedna. Kroniki, pomimo tych większych czy mniejszych wad, oglądało mi się świetnie. Efekty specjalne, jak na swoje czasy, robiły wrażenie. Dbałość o szczegóły zachwycała. Mnie przynajmniej. Bohaterowie dali się lubić, pomijam Lenina. I jego nie. I wszystko byłoby fajnie, gdyby Lucas nie rozkręcił się przesadnie i nie przesadził z budżetem. Okazało się, że kasa pchana w serial była jednak zbyt duża i w związku z powyższym pracę nad serią trzeba było zakończyć.
Yes, Captain, sir, right away!
Na otarcie łez pozostały nam wersje DVD, pięknie wydane, poukładane tematycznie i pozbawione durnych ględzeń starego pryka. Recenzując kroniki, nie mogę oczywiście nie wspomnieć o aktorze odtwarzającym główną rolę i nie mam tutaj bynajmniej na myśli tego gówniarza Coreya, czy jak mu tam, ale chodzi mi o cudnej urody Seana Patricka Flanery'ego. Oczywiście jestem absolutnie obiektywna. Sean Patrick Flanery nie tylko okazał się idealnym aktorem do zagrania młodego Indiana Jonesa, ale też okazał się jednym z najbardziej utalentowanych, jeśli nie najbardziej utalentowanym, aktorów na planie. Poza tym nie sposób nie zwrócić uwagi na pewne jego atrybuty, które dodatkowo podnosiły jego rangę, wartość i ogólną boskość. Na przykład ta cudnie ułożona fryzura, bez względu na okoliczności i na scenę, czasem dodatkowo romantycznie smagana wiatrem. Ta jego klata śniąca się po nocach, pewno nie jednej z nas, i szafirowe oczęta, w które można było wpatrywać się dniami i nocami.
Tak, George Lucas wybrał aktora idealnego. Podsumowując, serial pomimo paru wad był świetny i znakomicie przetrwał próbę czasu. Po kilkunastu latach oglądało mi się go równie dobrze jak w latach 90. Mrówie, którego zmuszałam do oglądania tego serialu razem ze mną, podobał się on nieco mniej, ale kij tam z mrówą. Polecam Kroniki. Naprawdę jest to serial świetny i jedynym problemem może być dorwanie go na DVD, ponieważ dostępny jest on wyłącznie na eBayu. No i cóż, no, jedynie w oryginalnej wersji językowej. Polskiej wersji jeszcze nie doczekaliśmy. O zgrozo krążą też plotki, że TVP samodzielnie skasowała taśmy, na których powstał wspomniany na początku genialny polski dubbing. Pozostaje nam zatem oryginalna wersja językowa, ewentualnie poszukanie w sieci fanatyków, którym udało się zachować choć kilka odcinków na VHS-ach. Jednak bez względu na to, czy dorwiecie wersję PL czy oryginalną tego serialu, rzućcie na niego okiem. Naprawdę warto. Poza fajną fabułą, świetnymi aktorami, Kroniki zachwycają też rewelacyjną muzyką, od której po człowieku czasami chodzą ciary. A Sean Patrick Flanery? Cóż, będziecie mieli okazję zapoznać się z nim bliżej, ponieważ pojawił się on w 8. sezonie Dextera. A tymczasem dzięki za waszą uwagę.